Co potrzebujesz wiedzieć, jeżeli stwierdziłeś wadę zakupionego pojazdu? Co mogę powiedzieć Ci już teraz? Jak powinieneś zareagować, aby osiągnąć jak najbardziej satysfakcjonujący rezultat? Witam Cię. Ja nazywam się Tomek Jaworski, jestem radcą prawnym oraz właścicielem kancelarii specjalizującej się m.in. w prawie motoryzacyjnym. Może wiesz już, że uwielbiam samochody, a jeszcze bardziej, że uwielbiam wygrywać sprawy dla swoich klientów, którzy podobnie jak ja czy Ty spędzają za kółkiem na tyle dużo czasu, by docenić wartość posiadanego samochodu. Nie wiesz jednak tego, że uwielbiam również proste rozwiązania, które nam kierowcom ułatwią życie, zwiększając komfort w decydowaniu o rzeczach ważnych, tu i teraz. Przez ostatnie 4 lata moja kancelaria obsłużyła ponad 400 różnego rodzaju spraw związanych ze sporami, jakie powstają na tle umowy sprzedaży aut oraz tytułu likwidacji szkód. Część z tych spraw kończymy na etapie przedsądowym, kiedy udaje nam się wynegocjować dla klientów korzystne ugody, ale część kierujemy na drogę sądową i wówczas liczy się to, jak działałeś od samego początku, czyli od chwili, kiedy dowiedziałeś się o problemie z autem. Tak więc, aby pomóc Ci uniknąć w przyszłości ewentualnych problemów w sporach ze sprzedawcą Twojego auta, zapraszam Cię do około 10 minut skupienia. Usłyszysz ode mnie, co powinieneś zrobić, jak stwierdzisz wadę kupionego pojazdu. Dowiesz się również, w ramach jakiej podstawy prawnej możesz dochodzić swoich roszczeń, aby osiągnąć jak najbardziej korzystne rozstrzygnięcie. Zapraszam i powodzenia.